We wtorkowej aktualizacji Epic Games przywrócił do gry Flint Knocka, Sztucer oraz Nalot. Te trzy itemki właśnie znowu wróciły do gierki. No i w związku z tym w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie challenge, w którym będę musiał wygrać tylko przy użyciu sztucera. Jeżeli nie pamiętacie tej broni, no to na przykład broni można sobie zrobić takie klipy.
Oh, wow!
Okej, to do was nie przemówiło, no to może coś takiego.
Oh, this guy's gonna fucking crack me up.
Myślę, że takimi strzałami nie posłużyłby się żaden gracz Fortnite'a, ale wy za to możecie strzelić swoją ręką w przycisk subskrybuj, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków na tym kanale, a my już lecimy do odcinka. Oczywiście grany jest na trybie bez budowania, ponieważ taki bambik jak ja po prostu nie poradziłby sobie, kiedy tutaj budowanie byłoby dozwolone, a tymczasem mamy tutaj gdzieś ziomka. Oczywiście do momentu znalezienia sztucera mogę używać sobie wszystkich broni. Jakiś drugi bandzior tu jest. Dobra, rozjechany. Jest, mamy sztucer, także wyrzucamy wszystkie bronie. Zabieramy sztucer, niestety był tylko jeden. Okej, ja pierdzielę. Ale wylew, ale wylew. Ja pierdzielę. Ucieczka, ucieczka. Ja pierdzielę, jest przyps, widzowie. Ucieczka, taktyczna ucieczka. Znaczy nie mogę być na blisko, kurde, z tym sztucerem. Dostał. Krak jest ziomek. Nice try, nice try, mordo. Wychyl. Dobra, rzucę mu tam C4. Chociaż nie powinienem ich używać. Bo tam rozsadzę. Okej, nie wyszło. Mam dwa ammo w sztucerze, ale co? Bijemy to ziomeczko, on nam nie może uciec. O kurde, jeszcze z drugiej strony dostaję. Oj, to chyba taktyczny rifcik. Chyba taktyczny rifcik. Ja pierdzielę. Jedź! Dobra, to jakiś ziomek wylądował. Come on, come on, come on, come on. Uhuhu, ale laserek. Kolejny. Halo, ile tych przeciwników? Ja pierdzielę. Ej, jadą mnie tu we dwóch. Bam. Bam, dobra. O, ale prościutko. Prościutko, niesamowicie. Ja pierdzielę, jak jestem tragiczny.
Na szczęście trzy sztucery aż mam. Oh yeah! Ale dostał. Mordo, jesteś następny w kolejce, wiesz o tym? Oj, chłopczyku. Ty czemu mi podniosłem K7? O kurczę. Co to jest za walka? Ja pierdzielę. Chłopie. Daj żyć. 80. O! Ale dostał plombę. Kurde, kolejny psychopata. Z mieczem świetlnym. Chłopie, co wy macie z tym mieczem świetlnym? Dobra, sztucerka miał, let's go. O nie, biegnie jakiś ziomek. Nie, jestem tragiczny. Dostał 7-6. Nago tam podrażniło. Ej, to nie jest czasem bot jakiś? Patrzcie, jak on się rusza, ty. A ja nie potrafię trafić. W bota nie potrafię trafić. Nie, to mnie zaraz zabije, ty. Ten robot. Dobra, dostał. 170 zombie zen. Jesteś martwy, mordeczko. O nie, kolejny. Ja mam 3 ammo. 2 ammo. Chyba plan B, czyli ucieczka. Będzie tutaj najlepszym rozwiązaniem. Mordeczko, zostaw mnie, dzięki. Dobra, jakiś ziomek na mnie biegnie. 7-6. Dostał. Let's go, dead. Mordo, zostaw mnie. Ja pierdzielę, co się dzieje. Zostaw mój lód. O nie. Nie mamo, nie mamo. 3 na reloada. 7-6. Ała. O, ucieka. Przestraszył się tutaj moich snajperek. Na kucaka, na kucaka, na spokojnie. Z przyczajki, z przyczajki. Lecimy w tego chłopa. A czy on nie widzi, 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 on nie widzi. 80. Let's go. Mordo, nie chowaj się. O kurde. Ej, co jest? No za drzewa do mnie strzela. Lepszego pika ma chłop.
O nie. O nie. O nie. No i niestety umieramy. No i co, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że on wam się spodobał. Sorry również za mój głos, że jakoś taki nie był energiczny, ale nagrywam to po nocy, także mam nadzieję, że docenicie to jakąś łapeczką w górę. Trzymajcie się i cześć. A no jeżeli jeszcze oglądacie ten odcinek, no to zapraszam was serdecznie na mojego Twitcha, Twitch ipowered podłoga. Oczywiście link do Twitcha, jak i do innych moich socjali znajdziecie w opisie, także gorąco was zapraszam, zafollowujcie, bo daily streamki właśnie są u mnie na Twitchu.